Witam dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące czternastego. Lot z Orleanu. Gołębie są w trasie. W tej chwili powinny pokonać około dwóch trzecich dystansu. Czy wrócą do nocy? Trudno powiedzieć. Wszystko zależy od kierunku wiatru. Wiatr na początku nie był korzystny, był północny. Później w rejonie Niemczech był yy, w tył. Dalej zobaczymy. Wiatr zmienny. Teraz szczepię gołąbki, które są przeznaczone do wysyłki. Gołębie tutaj Flora Vervoorta. Już zasadą jest, że gołębie, które przeznaczam dla hodowców, szczepię, żeby ta zdrowotność była jak najlepsza. Tutaj jeden z Vervoortów. Zobaczymy kolejnego. Ta zdrowotność jest bardzo dobra. Dbałość o higienę w gołębniku. Do wody podaję probiotyk oraz zakwaszacz, witaminy. Widać, że te młódki są w zdrowiu. Szczepię je salmowirem. Tutaj salmowir. On jest po prostu na paramyksowiriozę i salmonelozę. Dużo telefonów otrzymuję względem zdrowia gołębi młodych. Gołębie młode chorują. Co robić, żeby nie chorowały? Otóż podstawą jest szczepienie właśnie przeciwko paramyksowiriozie. Prawidłowe zaszczepienie, a więc dwukrotne zaszczepienie gołębi młodych. Później, tak jak ja to stosuję, wczesne treningi gołębi młodych, by gołębie słabsze odpadły w trasie i już non-stop wożenie, żeby przyzwyczaić się do stresu, do przebywania w kabinie lotowej. U mnie to jest około dwudziestu treningów z różnych kierunków, w różnych warunkach atmosferycznych. Również ważne jest niestosowanie chemii, niestosowanie antybiotyków, czyli hodowanie w zgodzie z naturą. Precz z chemią, chciałoby się powiedzieć. Antybiotyki stosuje się tylko po konsultacji z lekarzem weterynarii. Tu następna grupka jeszcze gołębi przeznaczonych do wysyłki. Jest coś tutaj z wyżymaczy. Piękna samiczka po samczyku siedem cztery siedem. Ta samiczka, te gołębie latają loty przez noc. Tutaj z tej podstawowej pary wyżymaczy to jest rodzeństwo Kubusia, który dzisiaj leci z lotu Orlean po jego ojcu, czyli kuzyn. Mamy również coś z Ardenów. Tutaj są wymagający hodowcy, również jakiś ardenik jest przygotowany. No i cała plejada